No, przygotowania y, idą bardzo dobrze. Opony właśnie zdążyłem wymienić, zdążyłem o, zrobić odbiór techniczny i zaraz ruszam na y, pierwszy trening wolny.
Zapoznałeś się z torem?
Tak, wczoraj miałem okazję pojeździć y, z kilkanaście minut. Zapoznałem się z torem, motocykl, y, wszystko zobaczyłem, co i jak chodzi, y, drobne poprawki, no i co? I zobaczymy jeszcze, co dzisiaj się po tym treningu.